Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars trzy Wojny Klonów. W tym odcinku kolejny desant, kolejna planeta do przejęcia przez separatystów. I co tu jeszcze zostało? Tatooine z tego co widzę i Maridun. No to najpierw Tatooine, bo jest bliżej. Pod kontrolą Republiki. Bierzemy sobie czołg piratów i zaczynamy kolejną zabawę. Tatooine, czyli dom Anakina Skywalkera, późniejszego Darth Vadera. Hrabia Dooku atakuje na Tatooine. Jego celem jest wielka statua Jody, symbol Rady Jedi, siły Rady Jedi. Kto tego broni? Anakin i Ahsoka. No i o to chodzi. Znowu sporo rzeczy do zniszczenia będzie. Jedna statua jest tutaj, broniona przez... przez zwykłą tarczę. Dobra. No to pierwszy posąg zniszczony. Lecimy do kolejnych. Byleby to nie było ze złota, to będzie bardzo dobrze. No i na razie nie ma złota, przynajmniej nie w tej części. Okej, kolejna tarcza zniszczona. A my niszczymy kolejne działko chyba, albo pierwsze. Dobra, zniszczone. W sumie zobaczmy, co tutaj jest. Fabryka klonów, po prostu zwykła. Zniszczone. Działko sobie teraz zniszczymy. Dobrze. Załatwione. A tutaj co mamy? Antenkę srebrną. Pięknie. Też zniszczona. No i lecimy sobie teraz do przodu gdzieś tam po kolejne posągi, które jeszcze zostały. Na razie jest dobrze, bo nie ma złotych elementów, żadnych. Na razie co najwyżej srebrne, ale srebrne są ok.
Dobra, co tutaj jest? Oprócz posągu tarczę mamy na pewno jakąś, tylko pytanie, z czego ona jest. Tą tarczę mamy zwykłą, więc możemy ją niszczyć. Ciekawe, z czego jest posąg zbudowany. Zwykły posąg, dobra. Czyli złoty jest tam na końcu. Pewnie też chroniony jakoś y, złotymi elementami, złotymi tarczami i tak dalej. O, pierwszy złoty element. W dodatku złota fabryka. Ale tutaj nie ma złota na razie. Dalej. Teraz fabryka. Pięknie. Pięknie, pięknie. Każde słowo dobre. Kolejny złoty element. Oczywiście nie licząc yy, posągu. Okej, zniszczone działko. No i jeszcze mamy tutaj w sumie dwie rzeczy tylko do zniszczenia. Takie zwykłe. A resztę trzeba będzie załatwić y, laserem. No to co, zacznijmy budować. Pajączka zbudujemy. W sumie to mi jest już niepotrzebne tak naprawdę. O, tego właśnie potrzebuję. W sumie tutaj możemy coś zbudować. Klony. Właściwie to droidy. Przeciwieństwo klonów. No i tutaj jeszcze zbudujemy sobie pajączka, raczej antenkę, która nam pozwoli go sprowadzić. Obok możemy zbudować antenkę dla czołgów. A tutaj jeszcze zbudujemy może czołg. Ten. Dobra, mamy tutaj pajączka.
No to pójdźmy najpierw tutaj. Trochę to będzie trwać, żeby tam dojść, ale damy radę. Czasu mamy sporo, zdążymy wszystko zniszczyć kilka razy. Zbudować, zniszczyć. Fabryka klonów przestała istnieć. Dobra, to w sumie możemy tutaj zostawić, a sobie tam bliżej sprowadzę po prostu jeszcze raz. Mam nadzieję, że to będzie możliwe. Tak, jest możliwe. No nareszcie, nowa dostawa. Antenka zniszczona. Dobra. No to teraz możemy iść niszczyć pozostałe rzeczy. Tylko potrzebny transport. Dobra, tutaj jest najbliższy. Więc lecimy na, najpierw na początek. W sumie to klony jeszcze zniszczymy. Dobra, klony już nie są problemem. To były ostatnie frakcje. Jeszcze tutaj na początku coś mamy. Co tam było budowane? Fabryki klonów. Co tu mogę jeszcze zbudować? Na przykład broń elektryczną. Cóż, jak szybko się pojawiło, tak szybko znika. No i lecimy dalej. Tutaj budowaliśmy chyba pajączka, tak? Nie, fabryka też. Fabryka, dobra, no to zbudujemy obok takie coś. I jeszcze działko. A teraz możemy to niszczyć. Dwa i trzy. Teraz się tym zajmiemy. Co my tu zbudujemy? Myślę, że to samo. Najbardziej się opłaca. To znaczy najbardziej się na tym zarobi, najszybciej, najwięcej.
Okej. No i pozostała ostatnia rzecz do zniszczenia w sumie. Widzę, że tam pajączek jest, więc po prostu sobie to zniszczymy i tyle. Zniszczyli? Nie, idzie cały czas, dobra. Po prostu nie chcę tego drugi raz budować. Czas jest, ale to będzie strata czasu wtedy. Przejmujemy pajączka i niszczymy ostatnią figurkę Jody. Ponad pięć minut pozostało. Miliard dwieście milionów monet. Separatyści wygrali. Ogólnie mamy trzysta siedemdziesiąt osiem miliardów monet. Złoty klocek, sto dziewiętnaście i sto tysięcy monet. I to jeszcze nie koniec. Pozostała nam jeszcze misja w kosmosie nad planetą... Co to była za planeta? Tatooine. Nad Tatooine. A weźmiemy sobie takie coś. Tą y, ośmiornicę. Statek desantowy, podobny do ośmiornicy, który ma rakiety i torpedy. Trafiłem czy nie trafiłem? No, chyba, chyba tak. Dobra, zaczynamy. Dwie i pół minuty czasu. O! Jak to się stało? Statek desantowy niszczy inne statki desantowe. Dobra, misja w kosmosie zaliczona nad Tatooine. Trochę czasu było. Trochę monet padło. Złoty klocek zdobyty. No i w sumie na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!